Witamy Państwa, dobry wieczór, 11 dzień grudnia. No i dzisiaj będziemy mówić o filmie, o którym mój gość mówił, że nie mógłby o tym filmie nie opowiadać. Rafał Mościcki w naszym filmowym, kinowym studiu. Dobry wieczór, witam Cię bardzo serdecznie.
Dobry wieczór.
Jeden z recenzentów tego filmu napisał tak. To film niełatwy do rozgryzienia, między innymi dzięki temu jest również fascynujący. A drugi dodał, najbardziej bezlitosny portret depresji poporodowej przedstawiony w kinie od lat. Zgiń, kochanie, bo o tym filmie dzisiaj będziemy mówić.
Zgiń kochanie, ja już mam pewien dysonans z polskim tytułem, bo tytuł oryginalny Die My Love, nie? Bo nam się Zgiń kochanie kojarzy,
Mhm. Tak. Tak, ja też uważam, że to fatalne, fatalne.
żeby zginął ktoś tam, nie?
Tak.
A tutaj chodzi o miłość, która w tym filmie jest i która jest taka dosyć specyficzna. Ja przyznam się szczerze, że wchodząc w ten film, próbowałem sobie przypomnieć przed tym obejrzeniem tego filmu, o czym on ma być, czy to ma być o stracie dziecka, o depresji poporodowej i tak dalej, i tak dalej, ale po pierwszych 5 minutach stwierdziłem, że nie, nadaje się ponieść temu wszystkiemu, co tam jest.
No.
Uważam, że to, co robią tam, wyczyniają aktorzy, ale to za sprawą samej reżyserki Lynne Ramsay, która umie w ten sposób to wszystko pociągnąć, rozwala serce na pół.
Mhm.
Zarówno Jennifer Lawrence, zarówno Robert Pattinson, zarówno Sissy Spacek i Nick Nolte, którzy tam się pojawiają w epizodycznych rolach. Więc myślę, że to jest film, który bardzo mocno ślizga się po naszych emocjach i bardzo mocno pokazuje nam, jak wiele mamy do nadrobienia w tym spoglądaniu na siebie poprzez emocje i stawianie granic, czasami też odpuszczenie pewnych rzeczywistości, że czasami troska o drugiego człowieka może być zbyt mocna na przykład.
Mhm. Film bardzo intrygujący, no i ten temat, o którym mówiłeś, no właśnie, jak go rozpatrywać jednak, no w większości no ten świat ich pokazany, chciałby się powiedzieć, czy on różni się od tego, taki jaki mamy też w naszych takich europejskich, polskich domach? Chyba nie. Coraz częściej chyba tak samo doznajemy pewnego takiego samego elementu doznań, jaki jest pokazany w tym filmie. Niestety.
Tak, ja przygotowując się do tego programu, przeczytałem też opinie różnych ludzi, którzy widzieli ten film i jedna mnie bardzo zaskoczyła pod tytułem, to jest film o tym, jak mogą cierpieć Amerykanie, zanim pójdą do psychologa, zanim skontaktują się ze specjalistą, psychiatrą, psychologiem itd., itd.
Niestety. Mhm. No. Kanie.
No nie do końca tak jest, bo to nie tylko Amerykanie, bo to są rzeczy, które dotykają nas wszystkich, dotykają samotności, miłości, dotykają tych wszystkich bodźców, które mamy od świata zewnętrznego i przeżywamy to wszystko. Tutaj nie ma do końca sprecyzowanego, czy to jest depresja poporodowa, tutaj nie ma do końca sprecyzowanego, kto bardziej cierpi, czy czy partner, czy partnerka. Tutaj nie ma do końca sprecyzowanego tego świata.
A kobiety, boję się, że teraz cię mocno tutaj napiętnują jednak, no.
Nie, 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 nie. Tam jest bardzo piękna scena. Ja nie chcę tutaj spoilerować, bo myślę, że temu filmowi trzeba dać się porwać.
Mhm.
Dać się porwać od samego początku do końca i zobaczyć, w jaki sposób on rezonuje z naszymi emocjami. To jest bardzo mocne, emocjonalne kino, zrobione w taki sposób, że możemy poczuć to, poczuć te emocje, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony i trochę próbować w tym odnaleźć siebie.
Wiesz co, w tym filmie dla mnie pojawiały się, oglądając takie słowa klucze, które przychodziły mi na myśl, właśnie niekoniecznie z tą depresją, o której ty mówisz, ale dwa słowa. To pierwsze z nich to był lęk, drugie to była samotność. Coś, w czym my bardzo często teraz żyjemy. Niby jesteśmy otoczeni mnóstwem różnych bodźców, a jesteśmy bardzo samotni. I z drugiej strony mówimy, że nie mamy się czego lękać, bo jesteśmy świadomi, dużo, dużo wiemy, a jednocześnie lękamy się bardzo, bardzo wielu spraw i ostatecznie, tak jak powiedziałeś, nie tylko jak Amerykanie, lądujemy u psychologa.
Tak, tylko że tutaj patrząc na ten film, to możemy sobie tak powiedzieć też, że ja nie wiem, który lęk jest gorszy. Ten nieuświadomiony, czy ten uświadomiony. Czyli tak naprawdę, czy bardziej pomocy potrzebują ci, którzy mają nieuświadomiony lęk, czy bardziej ci, którzy już go przeżywają, już z nim robią coś konkretnego. I ten film też jakby stawia te pytania. Stawia te pytania, czy czasami pomagając komuś na siłę, za wszelką cenę, nie zabiera się czegoś ważnego, nie pozwala się w sposób inny przeżyć tego, co się rozgrywa w dramacie emocjonalnym danej osoby.
Zanim, drodzy Państwo, powiemy jeszcze o aktorach, bo już o nich wspomniałeś, to jednak przygotowane mamy dla Państwa pytanie konkursowe. Czego będzie ono dotyczyło, to już o tym powie Państwu Rafał Mościcki.
No tak, ja bym chciał zapytać o samą reżyserkę, bo o aktorach powiedzieliśmy bardzo dużo, natomiast będzie pytanie proste, takie dla omnibusów, dla szperających w tym świecie filmowym. Jakie filmy Lynne Ramsay nakręciła? Myślę, że to pozwoli też Państwu, szukając tych filmów, zobaczyć jej twórczość i zobaczyć to, czym można się zaskoczyć w domowym ognisku, oglądając filmy Lynne Ramsay. Jeden z tytułów wystarczy.
Ale jeden z tytułów, no więc właśnie, nie licząc tytułu, o którym dzisiaj rozmawiamy.
Tak. Tak, nie licząc Die My Love, Zgiń kochanie.
<laughs> Czas na seans, @czasnaopole.pl. Piszą Państwo pod ten adres. Dwie pierwsze poprawne odpowiedzi honorujemy upominkami, nagrodami od sieci Kin Helios. No i ostatnia rzecz, chciałem Cię zapytać od aktorów, bo powiem Ci tak, jak wyszedłem z kina, pomyślałem sobie, coś mi nie pasuje, coś mi zgrzyta i teraz nie wiedziałem co. Ostatecznie padło chyba jednak na zestaw aktorski.
Nie współgrał mi Pattinson jednak mimo wszystko z Lawrence. Nie wiem, tak jakieś.
Znaczy, ja myślę, że takie było założenie. Oni nas mają irytować.
No.
Oni ze sobą walczą i dosłownie walczą.
Tak?
I to jest też ten leitmotiv tego filmu, że Robert Pattinson chce zrobić za wszelką cenę wszystko, żeby się znaleźć w świecie, w uniwersum postaci granej przez Jennifer Lawrence.
No tak.
I nawet to jest bardzo mocno wybrzmiewa na samym końcu, czyli podobne twoje uczucia są do tego, co odczuwają w większości widzowie wychodząc z tego filmu, że tam się wszystko jest nie tak, że wszystko się rozjeżdża. Myślę, że to też chyba o to chodziło w tym wyborze aktorów, żeby też tam miało to taki wydźwięk.
Aha. No. No być może. No i to na pewno już to też jest fajne, bo niedawno byśmy zaliczali ich jeszcze do aktorów młodego, nowego pokolenia. Dzisiaj to już jest to średnie pokolenie aktorskie, prawda?
No tak, ale wciąż genialne, czyli ja nie wiem, oglądając ten film są momenty, w którym jesteśmy z Robertem Pattinsonem gdzieś tam w środku, ale też są momenty, w którym Jennifer Lawrence rozdziera nam serce, więc myślę, że każdy, kto chciałby zobaczyć piękne, emocjonalne kino, mile widziane w kinie.
Które ma za sobą całkiem niezły dorobek, nie? Mhm. Z niefortunnym chyba tłumaczeniem tytułu, przyznaję.
Tak, ale to sobie każdy przetłumaczy tytuł potem dla siebie.
Zgiń kochanie, o tym filmie dzisiaj rozmawialiśmy z naszym gościem, z którym, drodzy Państwo, spotkamy się w tym miejscu już za tydzień. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.